No elo. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie na M C Play H D kropka net i zagramy na Hypixelu. A z jakiej to sprawy? Z powodu tego, że troszeczkę umiem Godbridge'a, chcę go na M C Playdzie troszeczkę jeszcze bardziej poćwiczyć, a na Hypixelu chcę y, to wykorzystać w Bedwarsach lub Skywarsach, to wybierzemy podczas odcinka. Ja nie przedłużam, zapraszam po prostu do oglądania. Okej, a, a więc my jesteśmy już na naszej mapeczce. Widać, że tutaj ludzie sobie godbridge'ują, speedbridge'ują i tak dalej. Ale ja dzisiaj będę speedbridge'ował, bo nie mam, nie umiem robić godbridge'a i nie mam do tego myszki i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej. No, trochę się udało, ale tam leciutko. No dobra, zacznijmy tego god speedbridge'a. Ustawmy sobie myszeczkę. No niech to. Muszę złapać ten rytm. Muszę złapać pak, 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 pak. O Jezu. No ten, ten, z tym rytmem to troszeczkę, troszeczkę słabo. Dobrze, spróbujmy ludzie jeszcze raz. Spróbujmy jeszcze raz. No nie no, trochę, trochę słabo. Trochę słabo mi idzie, ale no cóż. No, nie mogę nic na to poradzić, no bo co mam poradzić? Niby, no nie, no, nie wiem ludzie, co mam poradzić. Nie wiem totalnie, jaką poradę wziąć. Nie wiem, muszę złapać, najlep-, najlepsze co będzie, jaka porada to, moj, moja porada to po prostu złapać ten rytm. No dobra, spróbujmy ostatni raz. A jak nie, to po... Już chciałem dokończyć zdanie, ale go nie dokończyłem. No dobra, jeszcze raz wymierzamy sobie tego bloczek. No dobra, dajmy sobie tak na środeczek. No dobra, no dobrze nam poszło, byliśmy tak w połowie, ale patrzcie. Ja kiedy próbuję Godbridge'a albo, nie wiem, na przykład dajmy sobie Moonwalka, to ja po prostu stawiam jeden blok i po prostu się na nim wywalam. To jest troszeczkę słabe, ale na SpeedBridge'u no to nie na jednym bloku, ale na, nie wiem, z dziesięciu bloków. Tak może bym powiedział. Ale dobra, a teraz spróbujmy tak. Tak się godbridge'ować, budując się w górę. No nie, no trochę słabo, ale no <clears throat> musimy, musi się to udać. O tak, okej, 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 okej. Pyk, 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 pyk. Oj, o niech to.
Dobra, było tak blisko. Dobra, ludziska, spróbujemy sobie ra-, yy, ostatni raz. Pyk, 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 pyk. Jak widzieliście na M C Plate H D nie za dobrze mi poszło, no to może lepiej mi troszeczkę pójdzie na Bedwarsikach, na Hypixelku. Może, zobaczymy. Zobaczymy, jak to tam będzie. Kupmy sobie szybciutki łulek, szybciutki bed defensik i postaramy się speedbridge'ować do naszych diamencików. Dobra, myszkę ustawiamy, pyk. Aha. No ludzie, no nie za dobrze mi idzie z tym speedbridge'em, ale no postaramy się chociaż z T N T jumpować albo po prostu się zbridge'ować normalnie jak normalni casuale. Znaczy nie chcę nikogo tam obrażać, ale no ogólnie jak normalni ludzie. Się pobridge'ujemy, okej? Okej, ty się budujesz pewnie, szary. Okej, szary się tutaj buduje, to ja szybciutko sobie sajkuję mu, albo nie, nie będziemy mu sajkować, tylko będziemy po prostu lecieć na niego, lecimy, lecimy. Okej, on nie wie, że ja tu jestem, let's go. Skombo? Kombujemy go. O nie, o nie, źle, jest źle, jest źle, jest totalnie źle. No niech to. No dobrze, no słabo nam poszło, ale przynajmniej szary nie ma łóżka. To jest najważniejsze, że szary po prostu nie ma tego łóżka. To jest najważniejsze. E, jeszcze sobie szybciutko weźmiemy T N T-ka na wszelki wypadek, gdybyśmy musieli się jakoś... Tylko, y, T N T i teraz spadnie do Voida.
Baba Booey.
Dokładnie tak. Mam totalne trzysta I Q. No kurde, no ładne to było. Bardzo mi się podobało. Jak spadł do tam do Voida, tam bardzo pięknie. Zrzuciłem go logiką. Logiką. Widzicie, nie jestem taki niemądry. To, że jestem dzieckiem, to nie, to nie znaczy, że jestem jakiś stuknięty. Okej, tutaj jest nasz różowy. Dobra, zabity. O, cztery emeraldy! O kurde, ty, on miał dużo bardzo fajnych rzeczy. Fajnych itów. Ja sobie szybciutko kupię y, Sharpnessa Prot, y, Protection jeden i kupiłbym sobie y, trapa, Alarm Trap. Ja bym sobie jeszcze, ludzie, kupił y, Endstone'ika, żeby nasz bed defensik chociaż trochę miał wygląd. Tylko sobie tutaj zrobimy to. Pyk, pyk, pyk. Jeszcze troszeczkę nam trzeba. Schowajmy sobie szybciutko te emeraldy, bo jeżeli je stracimy, będzie bardzo wielki przypał. Pyk, bada bing. O kurde. O kurde. No co ty? U, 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 u. Gap, gap.
Ping up. Co jest? No niech to. No trochę słabo, ale dobrze, że on nie ma ki-, On miał kill off? I miał jeszcze do tego... Py, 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 py. O nie. Aha.
Two hours later.
W poprzedniej rundeczce nie poszło mi za dobrze. Znaczy, poszło mi dobrze, bo rozwaliłem jednego chłopa logiką, ale no... E, troszeczkę słabo, że ten Greenek mnie pokonał. Ale cóż, no, no już się stało, stało, stało. No i koniec, no. Szybciutki bed defensik. No i w drogę. Nie, dobra, już, się, już nie będę się speedbridge'ował. Może się spo, pospeedbridge, Jezu, pospeedbridge'uję w, może w dalszym odcinku, albo w innym odcinku, w którym będzie tym poświęconym. Znaczy ten jest ten po, też jest poświęcony, ale troszeczkę mniej. To tak. Udało się. Ty, SpeedBridge się udał, dobra. Szybciutko tutaj lecimy. Okej, pyk, bada bing. Szybciutko tak. O nie, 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 nie. Co jest grane? O, cofnęło mnie. O kurde, niech to. Czy ja go zdestrojdowałem? Nie, nie zdre-, nie zdestrojdowałem. No ludzie, ale prawie to było tak piękne, piękne. W ogóle mnie wytepało do tyłu, czyli tak jakbym, nie wiem, on pomyśli, że ja cheatowałem, czy co. Ale ja nie cheatuję. Tylko mnie po prostu laguje, bo ja jestem na wakacjach i po prostu mam słaby internet. Dobra, ludzie, wkurzymy teraz tego gracza, wkurzymy go, striggerujemy go, nie wiem jak, nie wiem, logiką. Patrzcie. No chodź typie, no chodź typie. No i skoknokujemy go do Voida. Nara, nara. Szybko do Voida. Szybciutko. Tutaj tak. Szybciutko, szybciutko budujemy się do góry. Okej. On myśli, że ja jestem... No elo mordeczko, elo mordeczko i do widzenia. O, ja do widzenia. Aha, no ludziska, no troszeczkę źle poszło, ale on pewnie będzie do mnie szedł. Tak mi się wydaje, ale ja nawet nic nie kupuję, tylko po prostu na niego od razu zium do niego. Zium do niego, on pewnie będzie kupował sobie jakieś upgrade'y do czegoś, nie wiem. Do... No ogólnie do czegoś będzie kupował upgrade'y, ale knokujemy go. Do widzenia, nara. Dziękuję, pozdrawiam. Ja bym teraz poleciał sobie na Greena. Pospeedbridge'ował się, ale nie wiem, czy mi się to totalnie uda. Czy ja mam łóżko? Mam łóżko. No niech to. No spadłem, no ale... No, wiecie, ja jeszcze nie jestem profesjonalnym mm, tym speedbridgerem, ale no, no trzeba się nauczyć. Szybciutko kupujemy sobie rzeczy. W ogóle kupiłem Iron Sworda, mam Stone Sworda X D. Bo tak chyba powinno być, że jeżeli coś kupujesz, na przykład kupujesz mieczyk, to ten drugi mieczyk ci się po prostu wywala stąd. Robi papa.
Nie wiem, tak mi się... Co? Kto? Gdzie? Jak? Kiedy? Aha, okej. Nasz człowiek go roz... Nasz biały go rozwalił. Teraz go rozwalił na mózg. No chodź, czy ty jesteś mądry, czy nie? Chodź, chodź, idę. Daję, że niby idę, ale do niego nie idę. I go strapuję. No dawaj, idź. Go. No nie mogę. Czemu nie mogę wysłać wiadomości? Dawaj, no. No i to. Dobra. Go. Let's go, let's go. Kurde, mamy dwa serduszka. Dwa, dwa serduszka. No kurde. Dobra, trzeba kupić gapy. Yy, trzy gapy kupujemy. Okej. Tutaj. Tylko teraz nie, teraz nie możemy się ludzie zbridge'ować, bo jeszcze spadnę, no i będzie, no i będzie lipa. A ja bym się bardziej skupił na tym naszym oponencie, czyli naszym białym kolegom. Znaczy nie kolegom, bo mi zniszczył łóżko. A chciałem z nim trochę... Chciałem sobie pospać. Okej, jesteśmy na nim. Okej, on tu do mnie idzie. Chodź, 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 no chodź tobie. No niech to. A i pewnie jak ludzie zauważyliście, przeniosłem się na Lunar Clienta. Ogólnie to z tego powodu, że chciałbym mieć free looka. Jeżeli, jeżeli ktoś nie wie, co to free look, to już wam to pokazuję. To jest takie coś, że możecie się obracać i po prostu nic was nie ruszy. Na przykład kiedy bridge'ujecie, to chcecie zobaczyć, czy kogoś, nikogo nie ma. No to po prostu klikacie lewy alt i po prostu wam się free lookuje. Jeśli jeszcze zauważyliście, że kiedy kogoś mam na celowniku, to po prostu ten kursor po prostu się robi taki rainbowowy. A to, to w ustawieniach sobie zrobiłem. I jeszcze jedna rzecz, bo widzicie, że kiedy kogoś uderzam, to on po prostu jest rainbowowy. To nie jest żaden texture pack, to nie jest żaden, nie wiem, jakaś modyfikacja do gry. Jest to najzwyczajniej w świecie na Lunar Cliencie. Już wam pokazuję, jaka to opcja. Tutaj M i tutaj one seven Visual, tutaj kolor i tutaj bierzecie chroma, jeżeli chcecie mieć kolorowy. Dobra, szybciutki bed defensik. Dobra, okej. Mamy najlepszy bed defensik we wszecie, we wszechświecie.
Three weeks later.
No niech to, ale tak blisko było, tak blisko. trzy centymetry, minecraftowe oczywiście mówię, bo ten jeden klocek to jeden centymetr. Dobra, nieważne. Dobra, ludziska, jeszcze raz, jeszcze raz, ale to w sumie już blisko, w sumie nie musimy się żadne bridge'ować, żadne wysilać. Naprawdę?
Naprawdę? Spadłem po jednym klocku? Aha, no rozumiem. Rozumiem to w stu procentach, ludziska. W stu procentach to, ludziska, rozumiem. Jeszcze wam tylko powiem taką ciekawostkę. Poprze- jeszcze nagrywam, to jest mój drugi filmik, który dzisiaj nagrywam. Yy, dlatego, że poprzedni nagrałem i po prostu się nagrał źle, że tylko była końcówka tego filmu. Idźmy sobie, nie gadajmy, tylko teraz się nie speedbridge'ujemy, tylko po prostu się bridge'ujemy, możemy się na ostatnim klocku pospeedbridge'ować. Dobra, mamy cztery? Tak, cztery, ale możemy polecieć przy tym do Pinka, bo Pink nie jest za bardzo uzbrojony w jakiś bed defensik. Dobry, w ogóle nie ma bed defensa. Znaczy no coś tam ma, no drewno ma, ale co to, co to jest drewno dla mnie? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Znaczy nie, że ja nie wiem, co to drewno, bo wiem, co to drewno. Dobra, ja sobie to szybciutko. Co, ty nie ogarniasz totalnie Minecrafta? No nie ogarniasz, bo jesteś dead. Dobra, szybciutko sobie kupujemy Sharpness. Sharpnessa kupujemy sobie. Kupmy sobie troszeczkę więcej woola. No i to w sumie tyle. Ja bym teraz poleciał na jego oponenta, czyli białego. Jak, jak widzę, to chyba on się do niego już nawet zbudował. Nie wiem, jak, jak to możliwe. A może go bridge'uję, albo nie wiem. Nie wiem, nie, nie czaję tej logiki. Dobra, lecimy. Ja sobie szybciutko tutaj. Czy White ma... A, White jest totalnie dead, nie ma łóżka. Dobra, nie zauważyłem tego. Dobra, let's go. Dobra, i teraz się pewnie ludzie... Dobra. No niech to. No miał lepszy miecz. Miał lepszy miecz, przyznam to szczerze, mimo to, że miałem Sharpnessa, to niestety mi się nie udało. I lecimy. Okej, on tam widzę, ja tam już troszeczkę widziałem, że on już pewnie idzie do różowego i z różowego do mnie pewnie idzie, tak? Pewnie tak mi się wydaje, albo, albo naprawdę tak jest. Lecimy, lecimy. Komu w drogę, temu czas. Nie wiem, czemu tak powiedziałem, ale, ale fajnie się to mówi. Czy ty, ty, typie, myślisz, że ja jestem po prostu tam? Nie jestem tam. O, siema, typie. O, elo, menelo. O nie, nie spadłem. Dobra. Szybciutko, szybciuteńko. I on tu jest. Co jest?
Say what?
Co? Jakie on hity daje? Ja myślałem, że on po prostu ma lepszy miecz. Jakie on hity daje? Co on jakiś z U H C? No może. A tak, taka, taka ciekawostka, ja już mogę grać w U H C. Jeżeli dobijecie pod tym odcinkiem trzy łapeczki, no to będzie odcinek z U H C. Dobra, ludziska, tutaj on się do nas builduje. Szybciutko, o Jezu, no, no, no się po, no się dużo pospeedbridge'owałem. Okej, tutaj jesteś.
Jakie on hity daje! Widzieliście to? Jak on w ogóle knokuje? Ty no, czy to nie... Coś mi on śmierdzi. Podejrzewam go za cheaty. Ale dobra, ludzie. Naprawdę podejrzewam go troszeczkę za cheaty. Bo naprawdę daje takie knoki, jak totalnie, nie wiem, jakby miał jakiegoś, nie wiem, knockbacka milion. Ty jesteś tutaj, o, i jeszcze żółty. O, super, ty, dobra, dobra, let's go. Co jest? Aha, on nie dostał żadnego damage'a. Typek mi troszeczkę śmierdzi, bo naprawdę rozwala każdego, każdego, kogo zobaczy na swojej drodze. Nie wiem, to jest totalnie... Śmierdzi mi to, śmierdzi mi to. Po prostu powiem, że śmierdzi mi to, śmierdzi mi to. Ale no możemy też zrobić na nim łatwą pułapkę, taką jak na przykład dajmy sobie... No nie wiem, ogólnie możemy zrobić jakąś pułapkę. Okej, ty jesteś tutaj, chłopie. No dawaj, typie, no dawaj, typie, no chodź tu, typie. A czemu? Aha. Dobra, chodź tu. Dobra, ja się chcę z nim bić. Pff, co on zrobił? Czy, czy, czy on myślał, że... Dobra. O nie, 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 nie łap mnie, nie łap mnie, nie łap mnie, nie łap mnie. Idź tu, kup. Let's go. Tutaj on się tutaj... Barbing. Co?
Say what?
Aha. Troszeczkę mi to śmierdzi, naprawdę. Troszeczkę mi to śmierdzi, mówię to chyba z piętnasty raz, ale... Naprawdę, ludzie, to jest podejrzane, bo naprawdę ona wali takie hity, jakby... Nie wiem, jakby miała... Nie no, nie będę oskarżać... Znaczy... Naprawdę to śmierdzi. Śmierdzi to naprawdę. O, jeszcze żółty się dołącza do mnie. A nie. Myślałem, że autofokus. Dobra, lecimy. Lecimy, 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 lecimy. Dobra, tam jest białym, czyli ten, który mi trochę śmierdzi. Okej, jest tylko blue. I teraz ja bym się skupił na blue. Naprawdę. Nie leciałbym na nich, bo oni nie są tak ważni. Ja bym poleciał na blue, dlatego że wtedy gdybym rozwalił ich i oni by zginęli, po prostu wygrałbym giereczkę. What? Aha. Nie wiem, totalnie, naprawdę śmierdzi mi ten chłop, bo naprawdę on wygry... on wszystko, on wszystko trafia. Wszystko. Nie ma żadnego hita, którego bym nie trafił. Naprawdę. Widzieliście? Dwa kile. Dwa kile. Już nie będę mówił, że mi śmierdzi, bo za chwilę mi zacznie śmierdzić w pokoju. Dobra, ale dobra. Lecimy chyba teraz na blue. Na blue. Tylko że ja nie wiem, czy mi starczy ludzie wełny.
Najwyżej pójdę gdzieś do kogoś. Mm, nie wiem, nie starczy mi wełny. Hmm, o, wiem, co zrobię. O tak! O, to jest the best plan. No, naprawdę? Aha, aha. No czaję, ludziska, czaję. Dobra, zwojduję. Naprawdę. Biały jest za mocny. On jest totalnie mocny jak kowadło. Ko- kowadło w Minecrafcie. Lecimy chyba teraz na niebieskiego. Teraz, jeżeli teraz naprawdę biały rozwali po prostu go, to ja po prostu nie wiem. Yy, nie wiem, po prostu to będzie takie... Naprawdę, no. No widzieliście, no, mam to nagrane, że po prostu ona trafia wszystko, totalnie wszystko. Aha, nie no ludzie, ja się nie będę już yy, tutaj wymądrzał, ale spadłem jak totalny nubek. Nie będę tego komentował. Aha, no nie, nie sklikowałem i kupiłem ten. Eee, I kupiłem stone'owy mieczyk, ale w sumie, ale w sumie mieczyk też się przyda. Okej, o i co? No i co, byczku? Byczek, o by... Ile on ma fireballi? Co jest grane? Co jest grane? Monka S. Dobra. Szybki, bed defensive upgrade one in two seconds. Okej, szybko. Szybki gapek. On się przecież speed. Naprawdę to mi śmierdzi. Nie. Co? Ty, ona, on daje takie hity, jak nie wiem, patrzcie, poczekajcie. Zabijmy go. Let's go, let's go. Nie zginę. No i. No i słabo.